Dzień dobry Państwu. Witam po raz drugi sprzed kliniki krwiodawstwa tutaj u nas w Mississaudze, pod białymi żaglami, bo to jesteśmy w grupie klubu żeglarskiego Biały Żagiel i tym razem w cztery osoby.
Dlaczego?
Mhm.
No, inspiracja Madzi i mojego syna też.
Tak? Pierwszy raz.
Tak, z dwóch stron. Tak, pierwszy raz. Tak.
Super. Wszystkiego dobrego.
Joanna.
E, Gosia.
No i Magda.
I e, wszystkie panie pływają, tak?
No i Magda.
E, pod żaglami.
Tak,
Tak.
No tak, tak, tak.
tak, tak.
Znaczy da, da, dajemy się wozić. Ja się daję, bo o, to są żeglarki.
Nie, my jest, ja robię kursy.
Ja jestem, ja mam męża żeglarza, także
Tak. A Małgosia to już jest doświadczona żaglówka.
No tak, tak.
<laughs>
I, i śpiewa też, to też pamiętam, że...
A tak, Małgosi wszędzie pełno.
mogę się wszędzie pełno.
To jest super.
No to proszę, to proszę pro- powiedzieć dlaczego. To znaczy, co, co...
Teraz Małgosia.
No to tak jak byliśmy pierwszym razem, nie, drugi.
Pierwszy raz?
To w te, pierwszy raz byliśmy, byłam, ponieważ tak jak mówię, dziecko moje jak się urodziło, musiało dostać krew i, i dostało, więc spłacam dług, plus wszystkim innym, którym jest potrzebna krew też uważam, że należy dać jak można.
Aha. Mhm. Czyli to już tak wejdzie, wejdzie w nawyk.
Tak, to już wejdzie. Tylko dzisiaj jestem bardzo nieszczęśliwa, bo niestety nie poszła moja krew, mimo że tak nie miałam dobre wyniki. Także mogę tylko pokazać, o jaką mam ładną rączkę, żeby,
Pani się nie wkuła. Pani się nie wkuła. O.
Mm.
<laughs> żeby wszyscy widzieli.
Niesamowite.
Niech mężuś popatrzy.
<laughs> Żeby mąż widział, że to niestety nie zdąży się wygoić przed przyjazdem gości we wtorek.
No ale to nie zniechęcajmy, czasem się tak zdarza, że, że właśnie coś nie, nie zadziała.
No, no. No niestety nie zadziałało dzisiaj.
No właśnie, pierwszy raz. Ale...
No ja też mam dług do spłacenia, bo jako młoda dziewczyna, nastolatka przeze mnie przeszło bardzo dużo litrów krwi.
No właśnie, chyba wszyscy mamy dług do spłacenia, bo ja też mam dług do spłacenia i to wszystko dzięki tobie, Magda.
Także
To co, jesteś, jesteś zadowolona?
Tak, dzięki Magdzie.
no właśnie.
Kierowniczka zamieszania.
No, nie,
Jesteś zadowolona?
No
to jest fantastyczne.
Klub rośnie.
tak, klub rośnie, grupa nam rośnie.
Tak.
No.
Mamy cztery osoby. Następnym razem będzie Konrad jeszcze, Małgosi syn. I jest parę osób.
No.
Mamy grupę mężczyzn, który, którzy obecnie płyną przez e, przejście północno-zachodnie. Jest tam Małgosi mąż i
Jakim jachtem?
Hayatem.
Hajat.
Hyatt.
Darka Krowiaka.
Tak.
I co, zrobią to w jeden sezon?
Kapitan, tak.
No nie mają wyboru, muszą.
To Gosia będzie mówić.
Nie mają wyboru, stamtąd się już... Tak, chłopcy są mniej więcej w połowie drogi. Dzisiaj, wczoraj byli w Port Ross się chyba nazywa, to jest takie historyczne i bardzo znaczące mias- miejsce. Tam był post z Hudson Bay Company, Trading Post.
To jest koło Grenlandii, tam na, na górze, czy już po
To się, tak,
Nunavut, tak.
tej drugiej?
tak, to jest na
Nunavut.
I co, i zamierzają do Alaski, tak?
górze.
Przepłynąć.
Tak, opłynąć Alaskę i e, nie wiem, jakie są plany w tej chwili, gdzie zostawią jacht, ale e, Może dotrą do Vancouver. A jeżeli nie, to może...
Jeszcze w tym sezonie, to znaczy,
Tak, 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 tak.
e, jakie są warunki? Co mąż mówi w każdym razie, żeby uspokajać żonę.
Warunki do tej pory... Warunki do tej... Nie, uspokaja zdecydowanie. Warunki są, warunki są e, łatwiejsze chyba niż, niż przypuszczali.
Niż przypuszczali?
Mniej lodu zdecydowanie, więc e, ocieplenie się tam jest ewidentne. Ale spotkali trzy misie już w dość dobrej formie.
Czyli najedzone niedźwiedzie.
Także nie, no nie wyglądały na, na wygłodzone. Co prawda, no to z, o,
Czyli można powiedzieć, ocieplenie niedźwiedziom służy.
z dystansu obserwowali, także trudno, ale no jest, jest mało śniegu i jest mało lodu.
Było sztrandrowanie.
Było
Tak
Czyli co,
sztandar.
było.
Magdo, zachęcamy wszystkich, żeby przystąpili, nawet jeżeli nie pływają pod żaglami, bo ja mam związek z żaglami tylko taki, że wiosłuję, więc właśnie, więc też
Absolutnie, jak najbardziej. Tak, tak. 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 Jesteś naszym fanem. <laughs> Prawda?
Nie, no.
fani żagli
<laughs> Tak.
Tak.
też mogą.
No i czekamy na chłopaków tutaj, aż dopłyną, dlatego że y, Darek Krowiak również jest dawcą krwi. No, z uwagi na to, że jest tam na górze, nie może z nami tutaj być, prawda? Y, ale będzie Konrad, y, Małgosi syn również następnym razem.
Przed, przedstawiciel rodziny, tak, tak.
No zobaczymy.
No i liczymy na więcej.
Kogo się da namówić, to będziemy namawiać.
Każdego miesiąca będzie nas więcej na pewno.
Tak.
Liczymy na więcej, żeby nasza polska krew tutaj dużo znaczyła.
Tak.
Tak jest.
W Polsce dawali czekoladki, więc ja wam przywiozłam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do następnego razu w takim razie.
<laughs> I do następnego razu.
Do, nas, do listopada, tak?
No, miłego dnia.
Proszę.